Okazuje się, że Plants versus. Zombies Garden Warfare dwa rozpoczyna się w środku akcji, kiedy to za pomocą dzielnej Sunflower, która dopiero co wyrosła, dopiero co pojawiła się na tym świecie, będziemy przed tak naprawdę już od samego początku wrzuceni w środek, czyli możemy spokojnie przejść do nauczenia się podstaw nowej gry oraz oczywiście do podstaw nowej fabuły, czyli po prostu do podstaw całkowicie nowej produkcji. Tymczasem oczywiście wszystkich bardzo witam serdecznie z tej strony Matorn, witam Państwa w kolejnym odcinku, właściwie w pierwszym odcinku Plants versus. Zombies Garden Warfare dwa. Mam nadzieję, że seria ta zostanie z nami na długo, bo po, to, co, po tym co widziałem w trailerze oraz oczywiście już przez pierwsze momenty, wydaje mi się, że wygląda to całkiem znośnie. Cóż, przedostaniesz się obok zombie. Widać oczywiście, że są troszeczkę już mm, e, zmiany wprowadzone od pierwszej części, mianowicie silnik graficzny poprawił się na oczywiście silnik Frostbite i od razu widzimy, że również musimy uciekać, ponieważ Dave oczywiście, który dostał nagle trzeci wymiar, będzie nam tu próbował pomóc. Ale oczywiście to nie będzie takie proste, bo mamy już przeciwko sobie przy- bohaterów przeciwników. Dave swoim kluczowym momentem, swoim oczywiście bardzo dobrym atakiem z... Nie no, no oczywiście, że to jest dozwolone. Dave swoim oczywiście fra- kluczowym atakiem za pomocą e, wielkich kukurydzianych e, oczywiście kolb zrzucił na wielkiego gigantycznego gargantuara oraz dwóch jego pomocników wielkie gigantyczne kolby, które nie pozwoliły nikomu się przedrzeć. Dzięki temu nasza dzielna Sunflower mogła spokojnie przelecieć do przodu wraz do miejsca, w którym oczywiście, jak dobrze pamiętamy z jedynki, będziemy mogli zostać nie dość, że uleczeni, to jeszcze zabrani z tego łespa dołu, dzięki czemu w późniejszych etapach będziemy mieli dostępną właśnie tą bohaterkę. Stańcie się w magicznym kręgu wykluczenia, co? No dobra.
Okazuje się również, że są zmiany od poprzedniej części, mianowicie teraz poziom danej akurat rośliny nie będzie prawdopodobnie pokazywany za pomocą... O Jezus, naprawdę? Nie będzie pokazywany za pomocą jakichś achievementów czy questów, tylko będzie oczywiście za pomocą paska expa na dolnym lewym, w dolnym lewym rogu ekranu. Muszę przyznać, że animacje wyglądają naprawdę świetnie i cóż, mam nadzieję tylko, że gra tam mnie zaskoczy jeszcze nie raz, ponieważ naprawdę mam nadzieję, że twórcy postawili na, post, stan, stawili się na wysokości zadania, tworząc naprawdę coś dobrego. Przedstawiamy podwórkowe pole walki, rośliny z jednej strony, zombie z drugiej. Sytuacja patowa, w której żadna ze stron nie może zdobyć przewagi. No i oczywiście jak zwykle wskazówki na dole ekranu, widzimy również, że praktycznie wszystko dostało tutaj tak naprawdę trzeci wymiar, również doktor Zombos. I zobaczmy, czy coś ciekawego od razu będziemy mieli do roboty w akurat takim meczu wejściowym. Podwórkowe pole walki. Czy to nie jest jakieś tam średnio udane tłumaczenie z języka angielskiego? Widzimy oczywiście, że cały Garden Warfare dwa jest w wersji polskiej, więc okazuje się, że będziemy mieli dużo prościej, jeżeli chodzi o tłumaczenie niektórych akurat fraz. Jednakże czy w F P S-ie naprawdę to było aż takie konieczne? W Garden Warfare chyba jeden chyba nie trzeba było aż dużo, aż tyle dużo znać. Nie mam zielonego pojęcia. Co to? Czy to jest nasze centrum dowodzenia? Czy... Aha, to teraz menu będzie w ten sposób rozgrywane. Nie no, spoko. No dobra. Zobaczmy, co ciekawego mamy tutaj dostępnego, bo na samym początku mamy niebieskie coś, czyli operacje ogrodowe. Tryb współpracy oparty na pokonywaniu fal wrogów, graj w pojedynku lub maksymalnie trzema graczami. Ok, czyli widzimy, że jest, to jest tryb Garden Ops po prostu. Oczywiście zaraz Sunflower wlazła i wylazła, wyrosła jak z podziemi. Tutaj mamy co ciekawego. No cześć. Trochę wygląda jak taki Szkot, jeżeli nie widać jego dolnej części twarzy. A gdzie jest Penny? No dobra. No niech będzie. Co? Nie no dobra, znajdźmy stoisko z hot dogami. Oczywiście, no bo jak to pierwszolevelowy bohater R P G mamy, możemy spokojnie przejść do wykonywania bardzo ciekawych questów typu zabij szczury czy dwóch czy trzech zombie. No dobra. Nie musisz mi już mówić nic więcej. Wypróbujmy zatem nową, akurat jak te same sztuczki działają na nowym silniku. Jeżeli dobrze pan... E, nie, to jest moje, to jest moje, okej, to okej. Żebym też nie strzelał do swoich, bo jeszcze się może okazać, że tutaj będzie friendly fire i potem będę miał na koncie na przykład minusowe fragi. Dobra, widać, że póki co nie będzie chyba aż tak źle, ponieważ akurat silnik wygląda piękniutko i stare sztuczki wyglądają tutaj jeszcze, jeszcze efektywniej, no bo jak wiadomo już użyty laser, o weź pilota. Aha, okej, wziąłem.
No nie wiem, czy on nie jadł, skoro akurat takie stoisko biznesowe, stoisko z hot dogami stoi tuż pod nim, ale widzę już, że oczywiście jakieś nowe rośliny nieznane przychodzą mi pomóc. I czy to nie są po prostu podstawowe jednostki roślin? Bo z tego, co oczywiście było widać po trailerze na samym początku, podstawowe jedno właśnie wyskakują na któregoś zombie te takie podstawowe malutkie jednostki i to oczywiście całą chmarą. Czy to się, czy okaże się zatem, że będziemy mieli tutaj tryb nie tylko z Garden Ops, ale również może Zombie Ops, w którym to właśnie zombie będą się bronić przed natarciem roślin? W sumie takie troszeczkę to takie troszeczkę na y, przekór naturze, ale dobra, zobaczmy, co tam ciekawego w drzwiach do garażu w tym momencie uda się znaleźć. No dobra, dawaj. Okej. Jestem tostem. Jestem tostem. Niech będzie. Niech będzie. Dalej. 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 Czy w DaveBocie trzy tysiące siedzą trzy różne osoby próbujące rozmawiać, próbujące przejąć kontrolę nad lewą, prawą czy paszczą? Legion inwazyjnej ściółki ćwiartującej. Nie brzmi to aż tak źle, bym powiedział. Jedziemy. Rozumiem. Rozumiem. Poziom trudności normalny. Nie, no trudny od razu może być. Zrzęda, opis. Agent Zrzęda nie wrócił z misji, znajdź go i pomóż mu. Gdzie pięć tysięcy żyć, pięć tysięcy twu monet oraz odznaki liść. Odznaka DaveBota, odznaka cytryna, kukurydza oraz odznaka róży. Wiemy oczywiście zatem, co będzie nowego w tej części, jakie będą już prawdopodobnie nowe rośliny po naszej stronie, ale dobra, rozpocznijmy zadanie. Zademonstrować trzy umiejętności, tak? No nie wiem, czy to akurat każda roślina potrafi, ale uznajmy, że damy radę. Przechodzi to w lekki absurd, ale jeszcze wytrzymam. No i to można oczywiście było od razu zrobić. Zagubioni agenci liść, ja jestem, ju-, już idę, już idę. No dobra. Troszeczkę mnie irytuje głos tego DaveBota, bo o ile jeszcze Dave jest spoko, no to jeszcze doda-, dodanie do niego dwudziestu jakby, nie wiem, transkryptów, które potem przez, są przefiltrowane przez jakieś echo, to tak troszeczkę już jest irytujące, zwłaszcza ten dźwięk piszczący.
No dobra, lećmy, byle, byle dalej od tego Dave Bota trzy tysiące. Zadanie agencji liści z rzęda. Wygląda na to, że będziemy mieli tutaj questy pojedyncze. No dobra. Nie mam na razie nikogo, kto by, kto by mógł mi pomóc, więc po prostu znajdźmy agenta, agenta z rzędę. Nie wiem, czy to będzie akurat, akurat coś do koopa. Wyleczmy od, oczywiście od, na samym początku naszą tą roślinkę. Niestety nie udało mi się jej wyleczyć odpowiednio szybko. Może jakbym kliknął troszeczkę wcześniej, byłoby ewentualnie lekko prościej. Przeciwnik oczywiście próbuje przechodzić i z tego co widzę również jest lekka zmiana w akurat ym, samym ustaw... Co, co tu jest? Jest to coś fajnego? Dobra, może później, bo tu widzę już jak, oczywiście jakieś tam toksyczne ścieki. Może lepiej nie będę się w to zaraz akurat y, zajmował, bo wolę nie, nie wnikać jeszcze w questy poboczne. Widziałem oczywiście od, na samym początku już, że lekkie trafienie tylko przeciwnika w Toy Toyu, oczywiście w Outhouse y, spowodowało zniszczenie jego akurat kapsuły, czyli jego tam okrycia wierzchniego, ale zaraz pod tym był przeciwnik z wiadrem na głowie, więc jeszcze troszeczkę trzeba było w niego włożyć akurat punktów obrażeń. Okej, cel jest w tamtym kierunku, więc może po prostu przejdźmy w tamtym kierunku. Od razu uprzedzam, że jestem akurat w Garden Warfare dwa nie dość, że noobem, to jeszcze nie mam zielonego pojęcia, do w którą stronę idę, w sensie, że um, nie, nie patrzyłem żadnych materiałów przed, przed odpaleniem tej gry. Nie oglądałem nikogo póki co na YouTubie, jeżeli chodzi o te pierwsze materiały, które pojawiły się, znając życie, już naprawdę już tak dwie czy trzy godziny po premierze, ale ja chyba już coś takiego widziałem. Woodland Wanderer z, z, z Magic the Gathering mi się kojarzy, ale no dobra, zobaczmy, czy on nam tu pomoże w czymś ciekawym. No dobra, to chyba zrozumiałem. No dobra. Znanego na całym świecie szefa kuchni mnie troszeczkę nie uspokaja, bo sunflower może akurat ziarna słonecznika mogą być dosyć dobrą przyprawą, czy tam czymś akurat przekąską. No ale skupmy się na planach. Plan opisują projekt Zombosa dotyczący przejęcia władzy nad całym wszechświatem. Wiem, z czym mi się jeszcze ten gościu kojarzy. Z tym jednym takim trollem z Wiedźmina, który to śpiewał pola, polskie piosenki, znaczy te, te temerskie, relańskie i tak dalej, i tak dalej. No dobra, dostarczyć plany. Znając życie, ktoś musi dostarczyć, tak? Bo zrzęda się pewno, czy co, nie może poruszać, czy ma problemy? No ja nie mówię, że nie może, no może, no jak, jak tak chcesz. No dobra, do dzieła. Agent Zrzęda. Podłączmy się jeszcze z nim jako typowy medyk i liczmy, że nikt nas nie zauważy. Mam nadzieję, że swoim tupaniem akurat nie uda mi się. O, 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 skrzynia. E, nie mam gwiazdek. Zaraz. Gwiazdki? To tu będzie jakieś ma- to, to będzie się trzeba szukać skrzynek i otwierać je za pomocą gwiazdek? Nie no, powiem, że naprawdę ilość kontentów, która akurat będzie w drugiej części, mnie troszeczkę przeraża, bo biorąc pod uwagę fakt, że prawdopodobnie tych gwiazdek będzie sporo, no to czy nie okaże się, że tego będzie za dużo? No bo jak dobrze pamiętamy, jedynka gra służyła tylko do tego, żeby grać multiplayer, robić questy i odblokowywać kolejne akurat e, rośliny, którymi można było grać multiplayer. Przy okazji również widzę, że to, ten, to lasso, którym mogę się podłączyć, chyba reaguje tak jak tego, Jak zostało podłączone i się nie obraca wokół akurat rośliny czy zombie, którym, do którego się podłączyłem, więc może gdybym się odłączył od niego i ewentualnie podłączył z innej strony, to by wyglądało to trochę lepiej, bo jak tak to, to lasso tak zaczyna troszeczkę tak wibrować w powietrzu, znaczy nie wibrować, tak zaczyna zostawać w powietrzu, wie, to trochę wygląda to mi średnio, bo robi się... Uuu. Okej, wygląda na to, że wpadłem w jakiś efekt crowd control, który troszeczkę mi tutaj Um, wybił z rytmu, bo od razu już z rzęda oczywiście został przez chwilę nieleczony, a oczywiście jedynym zadaniem Sunflowera w tej sytuacji prawdopodobnie byłoby dobre leczenie, chociaż przydałoby się oczywiście jakoś strzelać, bo jak dobrze wszyscy wiemy, tam jak już y, ci dobrzy youtuberzy zaczęli grać w Garden Warfare, jak zaczęli strzelać same heady, to tak troszeczkę tutaj jest, można powiedzieć, nawet konflikt umiejętności, żeby zobaczyć, kto szybciej przejdzie akurat dany fragment, kto lepiej go przejdzie. Może, może prawdopodobnie już znając życie, duża ilość widzów zainteresowanych Garden Warfare dwa już oglądała materiały na przykład od innych osób, ale zobaczymy, czy akurat uda mi się jakoś ewentualnie wtrafić właśnie w tą, no w taki tak naprawdę, no można powiedzieć nawet duży boom, bo z tego co słyszałem, to naprawdę już nawet osoby z wyższych sfer zainteresowały się tą nową premierą. No i tylko pogratulować akurat wytwórni PopCap, ponieważ stworzyli małą gierkę kiedyś, na te, nawet nie na telefony, tylko jakąś tam małą gierkę indie i proszę bardzo, pełna produkcja na silniku Battlefielda, nie wiem czy tam cztery czy, czy trzy, w tym momencie już święci triumfy. No ale oczywiście nie było, byłoby lepiej, gdyby nie święciła triumfów, pokazując nam gigantycznego Gargantuara, z którym będziemy musieli się oczywiście zmierzyć. Ja może się odsunę, albo nie odsunę się i postoję tutaj, gdzie jestem. Mam nadzieję, że... Okej, okej, to był błąd, to był błąd. Postawię oczywiście kwiatka, może się troszeczkę tu wyleczę i będziemy ewentualnie pomagać naszemu sojusznikowi, kiedy on będzie tankował, albo ewentualnie będziemy go chronić od ataków z lewej czy prawej strony, bo jak dobrze widzimy, oczywiście nie tylko sam Gargantuar, nie tylko sam Gargantuar będzie oczywiście atakował naszą tutaj roślinę. Mam nadzieję, że wybranie poziomu trudnego nie okaże się dla mnie zbyt wielkim akurat y, problemem, bo będzie oczywiście wstyd już na sam początek przegrać pierwszą misję, pierwszą, pierwszą, znaczy może nie pierwszą, ale no, no tak naprawdę pierwszą, pierwszą. No dobra. Okazuje się oczywiście, że nasza akurat moc słoneczna jest y, zbyt dobrym akurat, y, <laughs> zbyt dobrym źródłem siły, żeby można było coś takiego przegrać, więc ewentualnie po prostu podejdziemy do agenta z rzędu gigantycznego, podleczymy go jeszcze trochę tam po te dwa akurat na sekundę i ewentualnie niedługo będziemy mogli byli w stanie dobić kolejny level. Zastanawiam się nad dwoma rzeczami, czy w tym momencie akurat Garden Warfare też będzie akurat limit leveli i czy będzie akurat, nie wiem, o, z rzędu jest szczęśliwy. No dobra, niech mu będzie. O, no dobra, no niech będzie, no. Niech Bóg ma nas w opiece.
No dobra. Quest wykonany, pięć tysięcy słoń, pięć tysięcy monet dodane na nasze konto. Zastanawiam się, co będzie można z nimi kupić. Zastanawiam się również, co robi ten mnożnik na dole po lewej stronie ekranu. Czy za na przykład bardzo... O, sklep z naklejkami. Tu, tu, tutaj prawdopodobnie będę wielokrotnie zaglądał. Zastanawiam się, czy ten mnożnik expa będzie potem coś robił ciekawego, bo... O, gnom. To się może przyda. Gno-, zdobyto gnoma. Jeszcze, jeszcze coś ciekawego w tym warsztacie? Oczywiście drzwi się nie da otworzyć, bo drzwi w większości oczywiście, em, gier tego typu są tylko elementem otoczenia, ale z kolei już gnoma jakiegoś się znalazło. Coś tam akurat biega sobie na, naszym, na, na mapie, na naszym radarze. Widzimy również kolejne skrzynie czy jakieś zabranie gruzu za trzy oczywiście złote monety. Oraz widzimy jakąś tutaj ulotkę, żeby dołączyć do armii. I want you for that army. No dobra, nie mam na razie ochoty dołączyć do zombie, bo wolę sobie pobiegać naszą tą sunflower. Przynajmniej do momentu, w którym nie dobiję drugiego levela. Ale może ewentualnie sprawdzę, czy jest coś ciekawego ewentualnie tutaj. Co my tutaj mamy? Tu mamy chyba tryb wieloso-, wieloosobowy, tutaj mamy tryb sing-, singla. Tu zaś jest opcja świata. Okej, no to dobra, czyli będzie za-, można zapisać grę, zmienić poziom trudności. Eee, o, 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 może później się, się to zrobi. Tutaj mamy oczywiście jakieś statystyki, najczęściej rozgrywane, pokój statystyk, sunflower, statystyki, groszkostrzelce, róże, cytryny, pożeracze, kaktusiki oraz kukurydzę. Czyli ewentualnie wygląda na to, że będzie siedem tylko roślin, czy osiem w końcu miało być. No dobra, zobaczmy. Album z naklejkami oczywiście prawdopodobnie nic jeszcze tutaj nie ma, bo na razie naklejek nam nie ma, nie mamy zbyt sporo. Chociaż zobaczyłbym, zobaczyłbym chętnie, czy przerzuciły mi się akurat rzeczy z poprzedniej wersji gry. Bo jeżeli jestem, bo jeżeli dobrze pamiętam, to było coś takiego, że podobno miały się niektóre rzeczy przerzucić. Póki co oczywiście nic nie widzę, możliwe, że odblokowuje się to później akurat w, w trybie kariery, czy, czy coś takiego, czy, czy tam inaczej. Ale widzimy oczywiście gigantyczny ogród. Możemy tutaj? Nie, nie możemy tutaj inwigilować. Każdy chyba, każda sekcja ogrodu poświęcona jest jakiejś nowej roślinie, jakiejś innej roślinie. Tutaj oczywiście są rośliny nowe, więc może ewentualnie zajrzymy, zajrzyjmy w kawałek ogrodu poświęcony roślinie starej. Albo nie, po prostu przejdźmy do trybu multiplayer, no bo od czego jest tak naprawdę Garden Warfare dwa, jak nie od grania multiplayer. Przechodzimy, portal gry wieloosobowej, um, gra wieloosobowa, nowicjusz. No dobra, dajmy na to, że jestem nowicjuszem i wbiegam w portal, szukając najlepszej bitwy na świecie, która mogłaby ewentualnie sprostać moim oczekiwaniom. No dawaj gro, zabierz mnie tam, gdzie będzie Danger Zone i tak dalej, i tak dalej. Zobaczmy, jak działa akurat oczywiście tryb multiplayer. Bo questy mogą być fajne, ale tak na przykład na koniec, początek odcinka, ale oczywiście wszyscy dobrze chcą zobaczyć, jak można się strzelać z innymi przeciwnikami. No bo fabułę się tam zrobi kiedy indziej. Okej, supermózg, kapitan Siwobrody, żołnierz, inżynier, naukowiec, gwiazda sportu. Oczywiście nie będę was na samym początku oczywiście yy, u, u, Po prostu nie będę grał starymi, gra-, starymi wersjami roślin zombie, ponieważ to już zostało obcykane w Garden Warfare jeden, więc może za-, rozpocznę od, niech będzie Kapitan Siwobrody. No bo już było tam kilka super mózgów w naszej drużynie. Mo- no dobra, czyli wygląda na to, że ma-, jesteśmy... Oj! Okej, okej. Nie mam zielonego pojęcia oczywiście, co robi Kapitan Siwobrody, więc użyłem umiejętności trzeciej, mając nadzieję, że może da mi to ewentualnie jakąś tam przewagę, czy po prostu da mi to jakieś możliwość poruszania się. Oczywiście nie mogę od razu w nic trafić, więc ewentualnie wlezę w beczkę i będę spróbował podejść do przeciwnika. Oczywiście podejść do przeciwnika nie będzie łatwo, bo on już widzi, że coś tutaj jest nie tak, ale, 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 ale... I... No nie, oczywiście okaże się, że pro... O dobra, no dobra, jedna, jedna wygrana, jeden jeden. W tym momencie okazuje się, że pierwsza beczka prawdopodobnie jest, jest zdolna zniszczyć jakąkolwiek roślinę na jeden strzał, ale wystarczy chyba pojawić się teraz, żeby przejść ewentualnie do przodu. Jakieś tam baza zombie, oczywiście dodatki, czy tam zadatki, które możemy ewentu-, których będziemy mogli pewnie albo użyć, albo nie użyć, ale ewentualnie użyjmy jeszcze papugi. No dobra. Wygląda na to, że papuga jest nowym rodzajem drona, który pojawi się oczywiście w Garden Warfare dwa, że będziemy mogli albo, nie wiem, za jej pomocą detonować, czy nie detonować, albo ewentualnie będę musiał też uważać, żeby cokolwiek mnie tutaj nie zaczęło atakować, kiedy nie będę wi-, tego widział. No niestety, cytron za-, zaszedł mnie od tyłu, Jedno-, jednocześnie chyba wpadłem ch-, ewentualnie na... Mm, chyba na któryś z tych pociągów wpadłem, więc też oberwa-, oberwałem trochę, więc jednakże oczy dookoła głowy można było mieć. Przy okazji, co to są za mechy? Czy naprawdę tutaj mamy gigantyczne pola bitwy, na których będą ewentualnie walczyć rośliny z zombiakami za pomocą właśnie takich gigantycznych mechów? No bo jeżeli tak, to, to może się okazać, że będzie to naprawdę świetne. No dobra, zobaczmy, co, co robi ta armata, bo to w końcu armatą mia-, miałem spróbować. Niestety cytron oczywiście już zginął, który prawdopodobnie to był ten sam cytron, który mnie tam wcześniej akurat zniszczył od razu, już nie widząc, co się dzieje. Ale możemy też ewentualnie za pomocą wybuchowej beczki tutaj podejść do Chompera, zobaczyć, co on coś ciekawego. Nie uciekaj ode mnie. No oczywiście uciekł, nie? Oczywiście był prawdopodobnie za daleko do mojego zasięgu, ale jeszcze jeden strzał po czterdzieści. No i wygląda na to, że całkiem dużo akurat weszło. No dobra. Jeżeli dobrze mi się wydaje, to będzie to oczywiście kapitan ten siwobrody, prawdopodobnie którąś z... z gatun-, któryś z gatunków zombie, który będzie musiał dosyć blisko podle-, podleść, żeby zadać dużo obrażenia. Chyba że zmieni się to oczywiście w którejś z jego wersji, bo tutaj już na, na, na dalszą akurat odległość zadaję po dwadzieścia, albo ewentualnie nie mogę trafić kryta w głowę, bo oczywiście przeciwnik biega za, za szybko, albo ja po prostu nie umiem celować. Ale oczywiście, jeżeli ktoś podejdzie do nas za blisko, to zdetonujemy beczkę, co się będziemy przemęczać. I, i... I jest seria pokonań razy dwa, więc można powiedzieć, że w teorii to... Nie, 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 nie. Może papugi nie będę jeszcze używał i ewentualnie zobaczę, czy... No nie.
Z niewiadomego powodu udało się oczywiście za pomocą armaty uniknąć zeżarcia przez nowego chompera, więc spokojnie przechodzimy dalej i może i zostałem pokonany przez kolbomioty, które oczywiście są na, założone na ryncach nowego rodzaju roślin. Ale muszę szczerze przyznać, że póki co jestem troszeczkę pogubiony, więc mam nadzieję, że wybaczycie mi te pierwsze rozgrywki. Nie mam zielonego pojęcia, w którą stronę jest baza roślin, więc po prostu przejdę do przodu, ewentualnie będę szukał ich na radarze, bo na radarze już widać, że jakieś duże zgromadzenie tutaj się robi. Nie mam też zielonego pojęcia, jak się nazywa ta mapa, ale wygląda naprawdę całkiem spoko, bo przypomina mi trochę moment z Fallouta trzeciego, kiedy walczyło się za pomocą Liberty Prime, czyli oczywiście e, tego... O, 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 no cześć. Siema. Zrobiłbym tutaj taki żart, ale chyba lepiej nie, bo może i przeciwników zaszedłem od tyłu i udało mi się zrobić tutaj no taki zamach, no, no nie, już nie mówmy zamach, ale prawie zamach, ale no dobra, już się powstrzymałem od takiej bardzo dobrej, ewentualnie, no wszyscy chyba dobrze wiedzą, co chciałem powiedzieć, ale potem zostanę oskarżony o jakąś tam nieczułość wobec akurat y, innych, akurat, innych osób. No dobra, jedziemy dalej. Mamy oczywiście przeciwnika, który próbuje nam tutaj przerżnąć, próbuje oczywiście nas tutaj zniszczyć, ale co możemy zrobić, kiedy tak naprawdę jest na naszym terenie? Jakaś róża tam jeszcze próbuje w nas strzelać z daleka, ale niestety okazało się, że róża była zbyt szybka i z tego co widziałem, to magiczny oset pozwolił jej wbić kolejny poziom. Więc za pomocą swojej różdżki prawdopodobnie będzie atakowała bardzo dużą ilość osób, bardzo dużą, bardzo szybką ilość obrażeń będzie wrzucać, więc możemy spokojnie powiedzieć, że będzie tutaj to bardzo irytujący, albo nie irytujący rodzaj przeciwnika czy sojusznika. No dobra, spróbujmy jeszcze ewentualnie wygrać, skupmy się na rozgrywce, bo przydałoby się znaleźć jeszcze jakiegoś jednego czy dwóch przeciwników, którzy by ewentualnie byli w stanie coś tutaj jeszcze ewentualnie zginąć na konto nasze, a nie wasze. Bo, bo fajnie by było, gdybym ewentualnie wbił level, bo tak naprawdę mało mi jeszcze, mało mi tutaj w tym momencie brakuje i gdybym tu jeszcze jakąś może, a chociaż asystę zdobył na sam koniec tego poziomu, to byłoby po prostu idealnie, ale niestety, o, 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 co to za, co to za... Z tego co widziałem, to to właśnie niebieskie coś, to właśnie ta niebieska akurat powłoka, to nie było czasem od właśnie któregoś zombie, czy to nie było akurat, to nie było akurat dzieło impa? Ale no dobra, jeżeli to było dzieło impa, to fajnie, bo zatrzymał tam chyba dużą ilość roślin w miejscu, ale jeśli okazało się, że to nie było dzieło impa, tylko jakaś tam tarcza blokująca obrażenia, to mogło się okazać troszeczkę gorzej, bo wtedy ewentualnie mogłem strzelać, strzelać w... Yy, jak to się nazywa? Strzelać, strzelać, strzelać w jakąś tam poświatę, nie poświatę, tylko po prostu w tarczę. No niestety nie udało mi się chyba dobić kolejnego levela, więc jeszcze na pierwszym poziomie zostanę, ale niestety Zombotech... No, rośliny wygrywają pięćdziesiąt do czterdziestu pięciu. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego akurat y, ten gargantuar wyleciał na górze, na górę, mimo tego, iż rośliny wygrały. No ale dobra, oczywiście cztery najlepsze osoby, z czego trzy rośliny oraz jeden zombie i możemy spokojnie spojrzeć na swoje staty. Oczywiście takim szeregowy z poziomem zero jeden niestety nie, nie dał rady za dużo zrobić, więc jedyne co możemy zrobić, to przejrzeć swoje bombowe statystyki, tam jeden siedemnaście nie jest w sumie aż tak źle i zobaczyć, czy sklep z naklejkami ma coś dla nas. Mamy oczywiście cztery prezenty, więc mamy jakieś tam pakiety sługusów oraz pakiet fenomenalnych postaci, który oczywiście otworzymy od jak najszybciej, żeby ewentualnie zobaczyć, czym ciekawym będziemy mogli grać w kolejnym ewentualnie meczu. No i okazało się, że odblokowano bohatera Toksyczny Groszek. Można powiedzieć, że praktycznie idealnie, no bo Toksyczny Groszek tak naprawdę, no... Jaka jest lepsza roślina na start niż toksyczny groszek? Dla osoby, która nie może trafić przeciwników oraz dla przeciwników, którzy tak naprawdę jeszcze ewentualnie może ktoś tam nie umie jeszcze unikać takich gigantycznych obrażeń zadawanych przez toksyczny groszek. Wygląda na to, że zrobimy lekką przerwę w pierwszym akurat odcinku Garden Warfare dwa, ale wrócę do was w części drugiej. Zapraszam i serdecznie, no zapraszam. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Trzymajcie się póki co na ten, na ten odcinek. Do zobaczenia, tschüss.